Witajcie w ostatni dzień lipca. Teraz w naszych ogrodach jest po prostu bajkowo. A ja mam bardzo dużo czasu, bo jestem od kilku lat już na emeryturze, dlatego też uwielbiam pracę w ogrodzie. Stąd też tak dużo się u mnie dzieje. A dzisiaj posadzę jeżówki. Opowiem Wam, dlaczego jeżówki i na jakiej rabacie je posadzę. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to Cię do tego gorąco zachęcam. Miłego oglądania. Jeżówki to kolejne byliny w moim ogrodzie, których ilość powiększam, bo widzę, że świetnie wypełniają rabaty, kwitnąc do pierwszych przymrozków. U mnie są od niedawna, bo w mojej okolicy takich roślin się niestety nie spotyka w ogrodach. A ja znalazłam je dopiero na filmach w internecie, więc od tego momentu są i w moim ogrodzie. A przekonał mnie do nich wygląd, kolory i długość kwitnienia. Od tego czasu zebrałam już kilka odmian i mam apetyt na jeszcze. Jak wiecie, tworząc rabaty, chcę, by były one stonowane kolorystycznie, ale też mało wymagające, bo podchodzę do życia pragmatycznie, ponieważ właśnie tego nauczyło mnie doświadczenie. Nie utrudniam sobie więc tego, co może być łatwe i proste, a jednocześnie chcę mieć ładny efekt przez kilka następnych lat. Choć wiadomo, że każda roślina będzie kiedyś i duża, i okazała. Najczęściej kupuję gotowe już sadzonki i od razu sadzę je na rabacie, by widzieć od razu moją oczekiwaną kompozycję, bo w moim małym ogrodzie zależy mi bardzo na tym, aby wykorzystać każde wolne miejsce w sposób optymalny, ciekawy i wyjątkowy. Jeżówki posadziłam już w kilku miejscach, kupując najpierw tylko po jednej sadzonce z odmiany, bo wszystkie były takie ładne i bardzo chciałam je mieć. Ale powiem Wam, że to niestety jest kiepski pomysł, o czym przekonałam się już kilka razy. No i teraz kupuję tylko po 5 sadzonek z odmiany, gdyż dzięki temu na rabacie jest ładna plama, którą z czasem będzie można powiększyć, dzieląc każdą sadzonkę na pół w kolejnym sezonie.
5 nowych sadzonek białej jeżówki posadziłam na tej rabacie całkiem niedawno, obok rosnących już różowych, które są córkami mojej najstarszej jeżówki purpurowej. Teraz więc są tutaj dwie odmiany, jednak z czasem zrezygnuję z tych różowych na rzecz białych, bo je po prostu rozmnożę i będzie tutaj bardzo dużo jednej odmiany. W ten sposób zbieram własne doświadczenie i wiem, co mi się podoba, a co nie i czego chcę mieć więcej w swoim ogrodzie. Moja najstarsza jeżówka nie wygląda teraz za bardzo okazale, bo przyznam się, że ją przesadzałam 2 tygodnie temu i bardzo źle to zniosła. Teraz czekam, co z tego wyniknie, czy będzie lepiej i czy będzie ładniejsza. Nie wiem. Jak widzicie, i u mnie w ogrodzie też zdarzają się trudne momenty, ale traktuję to jako osobiste doświadczenie, którym właśnie teraz dzielę się z wami. I przyznaję się do tego, że przesadziłam roślinę w mało odpowiednim dla niej momencie. Dlatego nie polecam przesadzać jeżówek w pełni lata, tak jak innych bylin, które bardzo szybko przyjmują się w nowych miejscach. Jeżówki, jak widać, mają zbyt wrażliwe korzenie, więc z decyzją o ich przeniesieniu z jednego miejsca na drugie trzeba poczekać na odpowiedni czas, czyli może to być tylko wiosna albo tylko jesień. Natomiast można jak najbardziej przesadzać jeżówki z doniczek, kupionych u producenta czy też w centrum ogrodniczym. Mają ładnie rozbudowane korzenie, więc w nowym miejscu odnajdą się bardzo szybko. Tak jak te moje, które tutaj są. Widzę, że powoli już pokazują się ich pierwsze kwiaty. A jest to odmiana Biała Delicja, która będzie wyglądała tutaj przepięknie. Moje nowe sadzonki są w odmianie Carrot Cake, czyli są w kolorze pomarańczowym. Wraz z tą szałwią omszoną będą tworzyły rabatę bylinowo-turzycową, bo jest tutaj też turzyca ptasie łapki, przesadzana i rozmnażana w tym sezonie kilkanaście dni temu. I jak widzicie, ma się świetnie. Młode sadzonki mają bardzo mokro w doniczkach, jednak trzymam je teraz w wodzie przez pół godziny, by ostatecznie korzenie się mocno rozluźniły i szybciej ukorzeniły w nowym miejscu. Jeśli będziecie robili podobnie, to będziecie mieli większą pewność tego, że roślina się przyjmie i będzie z tego duża radość w ogrodzie. Przed sadzeniem rozluźniam dobrze korzenie roślinie, a potem podlewam ją wodą i w ten sposób mam już pierwszą jeżówkę posadzoną na nowej rabacie.
Tak posadzone jeżówki zakwitną niebawem, choć jeszcze w tym sezonie nie wypełnią całej tej rabaty, bo jest ich sadzonek za mało. Ale ja specjalnie nie kupuję zbyt wielu sadzonek, by mieć ogromną przyjemność z ich rozmnażania w przyszłym sezonie. A chcę też, by miały tutaj dużo miejsca do rozkrzewiania się w nowym miejscu. Ważne jest dla mnie też to, by było tutaj przewiewnie, gdyż jak słyszę, jest ostatnio sporo kłopotów ze ślimakami, których u mnie w tym roku w ogóle nie ma. Uważam, że jeśli na rabatach jest za gęsto, to wiatr nie osusza podłoża i ślimaki mogą swobodnie się rozmnażać i zjadać nasze rośliny. W tym roku postanowiłam nie ściółkować rabat i ślimaków u mnie nie widzę. Czy to przypadek? Nie sądzę. Za to stawiam na zadarnianie rabat bylinami, czyli roślinami okrywowymi, więc wiatr tutaj u mnie hula i osusza podłoże, ślimaków nie ma. Podlewam jeszcze ciepłą wodą z beczki, by ziemia wokół roślin się dobrze ułożyła i wchłaniała poranną wilgoć, z której rośliny czerpią najwięcej, bo takie naturalne źródła wilgoci dają najlepsze efekty. Taka rabata jest dla mnie zupełnie bezproblemowa, bo uwielbiam byliny, trawy ozdobne czy też hortensje bukietowe, a przecież są to rośliny bardzo łatwe w uprawie i pięknie wyglądające od wiosny do wiosny. Więc jeśli nie pojawią się na tej rabacie nieproszeni goście, czyli na przykład nornice, będzie to sama przyjemność patrzeć, jak to wszystko rośnie i pięknie kwitnie przez kolejnych kilka lat. Choć ja uwielbiam zmiany, dzięki którym odrabiam lekcje swoje karmiczne, więc czekam już na moje nowe inspiracje z wielką radością, bo być może coś tutaj jeszcze wymyślę. Od czasu, kiedy moje wnuki świetnie odnalazły się w przedszkolu, mogłam zająć się już moim rodosem za miastem na cały etat. Stwierdziłam wtedy, że zamiast trawnika, który zajmował 80% powierzchni, chcę mieć więcej rabat z roślinami, które lubię i które są łatwe w uprawie. Dzisiaj zamiast siłowni mam ogród, bez którego nie wyobrażam sobie każdego dnia, bo to jest mój raj, inspiracja i motywacja fizyczna oraz psychiczna, także zimą, choć wtedy ćwiczę więcej fizycznie w domu. Jeżówki to byliny w wielu kolorach i bardzo mi się podobają, szczególnie posadzone obok hortensji bukietowych, rozchodników okazałych czy też przytarczników. I właśnie z nimi tworzę rabaty mało wymagające, bo poza podlewaniem i nawożeniem z roku na rok wyglądają coraz piękniej. Dlatego też mam taką ogromną radość z tego mojego małego ogrodu.
Czekam teraz już na koniec sezonu, by ocenić, gdzie jeszcze mogę je dosadzić, bo ładnie zadarniają rabaty, chroniąc podłoże od nadmiernego parowania, na czym zyskują wszystkie posadzone wokół nich rośliny. A ja już sobie nie wyobrażam bez nich mojego ogrodu. Czy lubicie prace ogrodowe? Czy robicie je sami, czy z pomocą? Macie w planach dosadzenie jeszcze kolejnych roślin? Jeśli tak, to jakich? I czy będziecie dosadzać te rośliny jeszcze w tym sezonie? Koniecznie napiszcie o tym w komentarzach. A może macie już dosyć obowiązków w ogrodzie? Może ograniczacie ilość rabat na rzecz trawnika? Jeśli tak, to koniecznie napiszcie, dlaczego warto to robić. Z takiej wiedzy skorzysta z pewnością wiele osób przy podejmowaniu własnych decyzji. A na dziś dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje i łapki w górze. Życzę Wam przyjemnej pracy w ogrodzie i niech Wasze rośliny zdrowo rosną. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.